Siemano mordy! W kolejnym odcinku testujemy sobie od Arka Fajerwerki Piraty od Klaska i Korsarze od Jorge. Macie tu podaną cenę. Nek chyba był podawany w unboxingu, ale też pokażemy, żeby nie było lipy. Klasek ma zawsze specyficzny nek, mamy tu 20 gram na 100 sztuk. Możecie sobie przeliczyć w głowie. A może się wyświetli na ekranie. A tu Adi ile mamy neku?
Nie widzę.
Tu z boku powinien być.
Chyba 20 miało. Tak, tu. Nie, 50.
No, 50 neku.
50 neku na 100.
Na 100.
A tutaj ile mieliśmy? Serio? To te są te wychodzą najmocniejsze. No. A w kolejnym odcinku będą oto te petardy.
Na lącik. Na lącik.
A tam jest cena. Na lącik, ładne.
Czekaj, idę
A to będą w kolejnym odcinku. Te.
Aha, bo to są pakowane jeszcze.
A jak? Po 5 sztuk. Te. Te tam Blitz Mix. A to będzie w kolejnym odcinku dla was.
Na lącik.
Mordeczki. Na lącik. O, to, o, po 50 pakowane w woreczkach strunowych.
Ładnie za... O, człowieku. Tak, po 50.
No dobra, no to chwyćcie ten. Pierw przetestujemy te.
Czekaj.
Adi, jesteś tu, o. Później Adi włoży do czajnika. No dalej, bierz te od Jorguska. Poszczelacie po trochę. Wow! Nie są wcale takie słabe, wam powiem. Nie? Lubię ten zapach. No spoko, dobra.
Jeszcze?
Jeszcze jedną i teraz idzie klasek.
O Jezu.
I? Mocne, mocne. Nie są jakieś takie słabe.
Czułem, kurwa.
Pokaż te zielone. Bardzo ładne, no proszę, proszę.
Tylko jeden minus.
No ląd mają fajny.
Krótki ląd.
No krótki ląd.
Ale sztywny.
Ale...
Krótki, a to nie znaczy, że od razu wybucha, nie?
No, zabezpieczenie mają na pewno. No, długie w środku. O, K200 dwójka, rzekłbym.
Ja ona się nawet nie rozerwała, ty.
Co?
Nawet się nie rozerwała, widzę.
To Jorgu. No nie, podobnie. Jakiś był, podobnie można powiedzieć. Ta nie wybuchła. To co, dajemy po ten garnuszek?
Możemy.
Dobra. Zobaczymy, czy coś to w ogóle podbije.
Byś musiał 15 podpowiedzieć.
<laughs> Jakby były na siarę, można by było zrobić zarąbiste słoneczko, ale na lądzie jest ciężko zrobić słoneczko.
Dałbym radę.
Nie wszystkie się zapalą.
Dałbym radę.
Dobra, to wpierw Jorgę.
Wiewiorgę. Mówisz, Adi, że takiego bonusa chcesz dać?
No nie, idę układać.
To zaraz, tu jest. Wow, ale ładnie podbiło. Piękna muzyka. Nie no, spoko, spoko. I to będzie klasek. A dobra, jak Adi się podjął, to super. To zrobi dla was ten karabinek, słoneczko.
Oj, mocniejsze tamte, nie?
No, trochę tak.
No, ale jak i do postrzelania przed 12 smak dzieciństwa i tak polecam, ale dla mnie niestety wygrywają te. Te są ciut słabsze, chociaż można powiedzieć, że są niestabilne, nie?
Ja wolę te.
Bo raz ciszej, raz głośniej.
No.
Jak z kobietami też są niestabilne.
Także polecam. Adi, ty zrób tu z tych wszystkich, tak?
No dobrze.
No, to widzimy się w bonusie. Na razie. Wracamy do bonusu, który obiecał kto?
Jo.
Adi. Adi będzie odpalał oto tym palnikiem <laughs> na draskę. Także zapraszamy na bonus, my się oddalamy, bo trochę będzie dawać. I zaczyna znowu padać. Nie! Adi, dawaj.
No i ciul.
Weź te petardy. Adam. Oh my god. Weź te petardy. Znowu zaczyna padać. To by było na tyle w tym odcinku. Łapka w górę, miły komentarz. Nie wierzę w to, po prostu ta pogoda jest dzisiaj porąbana. Włóż do bagażnika. Ładujemy się znowu do auta. No, uważaj na ten. I widzimy się w kolejnym odcinku, mordeczki. Dajcie jakiś ten. Trzymaj. Dajcie jakiś miły komentarz, subik. Ale leje!
Fajne, nie?
No fajne. I słuchajcie. No, możecie ten zakupić na Arka Fajerwerki. Wielkie podziękowania, chłopaki. Nie, no a tak będzie nawalać, to chyba kończymy na dzisiaj, no bo no inaczej nie idzie.
Trzeba robić sos.
No, trzymajcie się, nie?
Siema.
Pozdrawiam was, ManiakPiro, do następnego odcinka, cześć.